Członkowie jednostki strzeleckiej z Głubczyc Dziecięco-Młodzieżowej Organizacji Społeczno-Wychowawczej przeszli dziś w Opolu szkolenie ogniowe.
Organizacja zrzesza czterdziestu chłopców w wieku od dwunastu do dwudziestu lat. Podczas dzisiejszego szkolenia strzelcy poznawali tajniki budowy oraz składania broni maszynowej.
Oni powinni znać tą budowę w taki sam sposób, jak każdy rzemieślnik zna swoje narzędzia. Dobra znajomość broni zapewnia im i otoczeniu bezpieczeństwo.
Te i inne ćwiczenia mają przygotować chłopców do późniejszej służby wojskowej.
Oficerowie czy też dowódcy pododdziałów narzekają na słabe wyszkolenie poborowych, a tu jest okazja, żeby to nadrobić i można śmiało startować na wyższy poziom w NATO.
Dla młodych strzelców wojsko stało się sposobem na życie.
Nie lubię grać w piłkę, siedzieć z kolegami przed komputerem. Bardziej wolę wojsko.
Myślę, że powinien każdy tak zrobić, każdy młody chłopak, żeby zobaczyć, jak jest naprawdę w wojsku. Nie to, co mówią.
Tak jak to mówią, jest za, za mundurem panny sznurem, prawda?
Dzisiejsze ćwiczenia w piątej Brygadzie Pancernej Skorpion w Opolu były dla głubczyckich strzelców niestety jednymi z ostatnich. Opolska brygada zostanie bowiem wkrótce zlikwidowana.